Witam Cię na kanale Praktyczna Informatyka. Dzisiaj zajmiemy się rozwiązaniem zadania szóstego Formuła jeden z zestawu z dwa tysiące piętnastego roku z informatyki rozszerzonej. Zestaw jest dostępny na stronach Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Zakładam, że potrafisz zaimportować dane do tabel, a główne, główna przeszkoda w rozwiązaniu zadania to odpowiedzi na pytania. I dzisiaj będziemy pokazywać, w jaki sposób te odpowiedzi uzyskać. Ja już zaimportowałem dane do bazy danych. Mam trzy tabele: kierowcy, wyniki i wyścigi. No i przejdźmy do konstrukcji zapytań, do tego, co umożliwi odpowiedź na zadane pytania. Klikam wstążkę Tworzenie, przechodzę do kreatora kwerend, wybieram kreator kwerend prostych. No i widzę, że tutaj będę potrzebował, aby udzielić odpowiedzi, na pewno sezonu i nazwy wyścigu Grand Prix, a więc przechodzę do wyścigów, pobieram rok oraz Grand Prix, a także następnie muszę wiedzieć coś o Robercie Kubicy, dlatego że pytanie dotyczy Roberta Kubicy. No więc z całą pewnością będę z kierowców musiał jeszcze wybrać nazwisko i imię naszego przedstawiciela, naszego rodaka, który brał udział w, w tych wyścigach. No i jeszcze będę potrzebował na pewno punktów z tabeli wyścigi. No bo tutaj mamy powiedziane, aby wskazać, gdzie on tych punktów zdobył najwięcej. No i przejdę sobie dalej. Wpiszę sześć jeden i do modyfikacji projektu kwerendy wklikam się. No, to, co tutaj widzę, to jest no, prawie to, co powinienem mieć. Przesortuję sobie punkty malejąco, zwrócę jeden wiersz w polu zwróć, o tutaj, wciskam Enter. No i, no i w zasadzie mogę spróbować, czy już działa. No, coś tam działa, ale jeszcze widzę, że nie mam przefiltrowanych danych wedle Roberta Kubicy. Wracam więc do widoku projektu i dopisuję w kryteriach odpowiednie imię i nazwisko naszego rodaka. Kubica Robert.
Uruchamiam. No i widzę, że najwięcej punktów zdobył on w roku dwa tysiące dziesiątym w Australii, zdobył osiemnaście punktów. Więc teraz, aby zapewnić pełną zgodność z poleceniem w zadaniu, mamy tutaj, zwracam Twoją uwagę, podać sezon i nazwę wyścigu Grand Prix. No a w naszym zapytaniu wyświetla się troszeczkę więcej, dlatego że podajemy również nazwisko, imię i punkty. To nie jest błąd, jeśli podasz więcej informacji. W takim wypadku mógłbym zostawić tę odpowiedź, no ale chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób zapewnić pewno, pełną zgodność. Wystarczy odznaczyć te checkboxy i kliknąć guzik uruchom. A, jeszcze checkbox punkty oczywiście, tak, bo punktów też nie potrzebujemy. Klikam checkbox, yy, odznaczam checkbox pokaż i klikam guzik uruchom. Jak widzisz, na ekranie mamy wynik naszego zapytania. Jest to odpowiedź poprawna. Taka odpowiedź jest w zestawie odpowiedzi. Przejdziemy do zadania sześć dwa. W zadaniu sześć dwa mamy postawione następujące pytanie. W którym z miejsc podanych w plikach rozegrano najmniejszą liczbę wyścigów Grand Prix w latach dwa tysiące do dwa tysiące dwunastego? No tutaj ten zakres dat jest troszeczkę taki podstępny, dlatego że w naszych danych, w naszych tabelach są zapisane dane właśnie z tych lat dwa tysiące do dwa tysiące dwunastego, a więc nie musimy tutaj w jakiś specjalny sposób, ym, tych danych wybierać do naszego zapytania pod kątem tego kryterium. Po prostu weźmiemy wszystkie dane, które są w tabeli, dlatego że w tabeli właśnie są dane z tego zakresu lat. Tak więc tak naprawdę pytanie ogranicza się do tej pierwszej części, w których z miejsc podanych w plikach rozegrano najmniejszą liczbę wyścigów Grand Prix. Przypomnijmy sobie strukturę naszej bazy danych. Najłatwiej wejść we wstążkę narzędzia bazy danych i w relacje. Tutaj będziemy widzieć, jakie mamy tabele, jakie mamy pola w tabelach, gdzie te informacje możemy znaleźć. No jeżeli mówimy o miejscu, to zapewne będzie nas interesować to pole Grand Prix z tabeli wyścigi. No i tutaj muszę, muszę w wyniku tego mojego zapytania zwrócić tylko tę jedną informację, ale to nie oznacza, że do za- mojego zapytania nie mogę użyć innych informacji.
No, myślę, że moglibyśmy się tutaj pokusić o oparcie się tylko na tej jednej tabeli. Sądzę, że dobrym rozwiązaniem dla nas będzie użycie kreatora kwerend oraz kreatora kwerend wyszukujących duplikaty. Na tabeli wyścigi przechodzę dalej. No i tutaj mam, mam tutaj informację o zduplikowanych wartościach wyścigów. Dalej. No i tutaj nic nie muszę dalej klikać, tylko wpisać nazwę zadania sześć dwa. Mogę zmodyfikować projekt, ale najpierw kliknę guzik zakończ. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Na razie dostałem dane nieuporządkowane. Widzimy, że w Abu Dhabi było cztery takie imprezy, następnie w Australii było trzynaście i tak dalej. Aż proszą się te dane o to, aby je przesortować w sposób rosnący. I tak też to zrobimy. Sortujemy rosnąco, usuwamy większe od jeden, bo może gdzieś jest jeden. No i teraz jak ja to uruchomię, to już na dobrą sprawę możemy odpowiedzieć na zadane pytanie w zadania. Podaj miejsce, a więc wiemy, że jest to miejsce Indie. Natomiast musimy jeszcze nieco sformatować wynik, wynik tak aby to ta nasza tabela była odpowiednio sformatowana do warunków zadania. No i wiemy, że potrzebujemy tylko miejsca, a więc nie interesuje nas liczba powtórzeń. No i dodatkowo mamy zwrócić jeden wiersz, ten, który jest na samym początku pierwszy. No i jak widać, są to Indie. Jest to poprawna odpowiedź dla tego arkusza. Teraz przejdziemy do zadania sześć kropka trzy. To zadanie sześć kropka trzy jest już zadaniem nieco trudniejszym. Można rozbić go na dwa etapy. No i tak też zrobimy, aby było ono dla Ciebie proste i zrozumiałe. Będzie też łatwe do wytłumaczenia. W zadaniu sześć trzy przeczytam treść tego zadania. Klasyfikacja generalna w danym sezonie jest tworzona na podstawie sumy punktów uzyskanych przez kierowców w wyścigach rozegranych w tym sezonie. Utwórz zestawienie zawierające nazwiska i imiona kierowców, zwycięzców klasyfikacji generalnej w sezonach dwa tysiące, dwa tysiące sześć i dwa tysiące dwanaście wraz z liczbami punktów przez nich uzyskanymi.
No i rozbijemy ten, to zadanie na dwa etapy. W pierwszym etapie utworzymy trzy małe zapytania, które pokażą nam w odpowiednich latach, w tych sezonach właśnie tych zwycięzców. No a później, no a później zajmiemy się konstrukcją tabeli wynikowej do odpowiedzi. A więc na początku oczywiście korzystamy z kreatora kwerend. No i widzimy, że będziemy potrzebować nazwiska i imiona kierowców wraz z punktami przez nich uzyskanymi. No to musimy z całą pewnością z tabeli kierowcy wziąć nazwisko i imię. Następnie no musimy wiedzieć, gdzie jest jaki sezon, więc sięgniemy do tabeli wyścigi. Tutaj mamy rok, czyli sezon. No i wreszcie musimy mieć punkty z tabeli wyniki. No i ja w tej chwili kliknę po prostu dalej. Nic nie będę tutaj podsumowywał. To podsumowanie wykonam na końcu. Nazwę to sześć trzy kwerendą, dlatego że ona będzie służyć mi do dalszej obróbki. Modyfikuję projekt kwerendy. W chwili obecnej, gdybym uruchomił tę kwerendę, uzyskam po prostu tak zwane surowe dane. Będę widział wszystkie informacje. Te wszystkie informacje są mi tutaj niepotrzebne. Przede wszystkim zajmuję się w pierwszej kolejności rokiem dwutysięcznym, a więc wpisuję dwa tysiące do roku. To już umożliwia przefiltrowanie danych wedle zadanego kryterium, a więc mamy rok dwutysięczny. No i aż się prosi utworzyć sortowanie po kolumnie punkty i tak też zrobię, malejąco po kolumnie punkty. Widzę już, że Schumacher uzyskał najwięcej punktów, jest pierwszy w tej klasyfikacji, ale nie sumarycznie, bo on tutaj jeszcze kilkukrotnie uzyskiwał, a więc muszę tu jeszcze włączyć sumy, no i policzyć łącznie, ile on uzyskał w roku dwutysięcznym. Teraz widzę, że uzyskał sto osiem punktów, jest zdecydowanym liderem zestawienia. No to, to dobrze, dlatego że odetnę sobie ogon. No i mam załatwiony rok dwutysięczny. Teraz zamknę, zapiszę, zmienię nazwę, abym pamiętał, że jest to rok dwutysięczny. No ponieważ nie lubię zbyt dużo klikać, więc skopiuję sobie tę kwerendę i wkleję, dając nową nazwę. Następny rok, którym będę się zajmował, to rok dwa tysiące szósty. Cała zmiana będzie polegać na tym, aby w projekcie kwerendy zamienić dwa tysiące na dwa tysiące sześć. W dwa tysiące szóstym liderem był Fernando.
No i następnie przechodzę do roku dwa tysiące dwunastego. Klikam wklej, sześć trzy, no i dwa tysiące dwanaście. Oczywiście w widoku projektu zmieniam dwa tysiące sześć na dwa tysiące dwanaście wedle zadanych kryteriów. W ostatnim roku, dwa tysiące dwunastym, to Vettel był triumfatorem. No i teraz pozostaje jeszcze zebrać te informacje, te trzy cząstkowe informacje w jedną zbiorczą informację, aby móc udzielić odpowiedzi. No to tworzymy sobie tabelę o takich nazwach pól, jak mamy w naszych zapytaniach. No to y, mamy tutaj pole nazwisko, imię, rok i suma of punkty. I tak też nazwiemy nasze pola w naszej tabeli. Zapiszę, zamykając, podam nazwę sześć trzy odpowiedź. Tu nie musi być klucza podstawowego, więc nie tworzę tego klucza. Mam już tabelę przygotowaną do tego, aby dane przekazać do tej tabeli. Zamykam. Wchodzę w widok projektu, a konkretnie interesuje mnie widok S Q L. No i tutaj muszę do, dopisać no i nazwę tamtej tabeli, którą przed chwilą utworzyłem. Zamykam i oczywiście zapisuję przy wyjściu. To samo powtarzam w drugim przypadku. I znowu wychodząc zapisuję. No i wreszcie w trzecim zapisuję wychodząc. No i teraz jedyne, co muszę zrobić, to uruchomić każdą z tych kwerend. Tak.
Tak i tak. No i mamy gotową odpowiedź w tabeli sześć trzy. Możemy sobie tam różnie nazwać tę kolumnę. Jest to odpowiedź taka, jak powinna być udzielona. Zamykamy i zajmijmy się ostatnią odpowiedzią do zadania sześć kropka cztery. Dla każdego kraju, którego reprezentanci zdobywali punkty w sezonie dwa tysiące dwunastym, podaj liczbę tych reprezentantów. No i teraz możemy przystąpić do dalszej części rozwiązania, czyli do zadania sześć cztery. Na początku tworzymy sobie kwerendę prostą, gdzie z tabeli kierowcy pobierzemy kraj oraz I D kierowcy, a z tabeli wyścigi pobierzemy rok. Nic nie będziemy tutaj podsumowywać, na razie jest to kwerenda szczegółowa sześć cztery. No i musimy to oczywiście ułożyć tak jak chcemy. Rok dwa tysiące dwunasty. To jest nasz, nasza wstępna informacja. No i teraz na tej kwerendzie musimy utworzyć kwerendę, która udzieli nam odpowiedzi na zadane pytanie. No i oczywiście na kwerendzie sześć cztery. No i weźmiemy sobie te informacje, które tutaj mamy, a więc interesuje nas kraj, rok niekoniecznie, no i ilość, tak. To mogę tu dodać I D kierowcy, to będzie pole, które sobie zliczę. sześć cztery, wynik. To jeszcze nie koniec, muszę tutaj włączyć sumę, a tu policzenie. No i widzimy, że te informacje udzielają nam odpowiedzi na zadane pytania przez autorów. To tyle, co chciałem Ci pokazać. Jeżeli przydaje się to rozwiązanie, jeżeli jesteś zadowolony z tego, jak obejrzałeś film i nauczyłeś się czegoś nowego, to proszę Cię, daj łapkę w górę, daj suba, zasubskrybuj kanał. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.